To chyba, to chyba irokez bardzo miłe było, co?
No pewnie. Siedz, ale siedział i tak obserwował, nie wiedziałem, o co chodzi.
Przyszedł.
W pewnym momencie, jak skończyliśmy, podeszedł i dał mi zupę.
A no właśnie, bo to
<laughs> No musi mnie znać, no widział mnie na pewno i dlatego.
widz, ale też widział, że nagrywamy, nie chciał przeszkadzać. I to jest kapuśniak. Powiedział, że specjalnie dla siebie ugotował kapuśniak i też pytał się, co lubisz.
Oczywiście. No to wiesz, ja sobie podjąłem taką zasadę od momentu, kiedy chcieli mnie otruć, że nie jem rzeczy, które mi przynoszą otwierane. Przepraszam, ale zostawię to tam, gdzie ktoś sobie będzie mógł wziąć. Dlatego, że po prostu mam obawy.
Mówisz serio zupełnie?
Poważnie, absolutnie mówię. Nie jem od tamtego momentu, jak żeśmy gadali, od tamtego momentu nie jem nic.
Ale ten pan był bardzo miły.
Nawet nie jem od tych osób, które znam i które mi kiedyś przynosiły.
Irokez, ale ten pan był naprawdę bardzo miły.
Mało ważne.
A może Patryk zje?
Nie ma problemu, dam Patrykowi.
No nie wiem, no szkoda naprawdę by było, bo to wygląda...
No to dam Patrykowi. Na pewno tego nie wyrzucę. Zrozum, Jacku.
No żebyś nie wyrzucił, bo nie wolno wyrzucać.
Nie wyrzucę, tylko zaniosę to w miejsce takie, gdzie każdy zanosi jedzenie i co chce, to sobie bierze.
Słuchaj, to jest jeszcze gorące.
Ja nie chcę. Ja chcę żyć. Ja nie chcę w toalecie spędzić życia.
Irokez, ale ten pan to ogląda, ten pan to ogląda.
Proszę bardzo. A smacznego.
Irokez,
Nie namawiajcie mnie do tego, czego nie chcę. Dziękuję.
ale Patrykowi damy.
Oczywiście, nie ma problemu. Jak Patryk nie będzie chciał, to może...
Irokez, zawij to w tę gazetę, bo w gazecie wolniej stygnie, wiesz?
Nie. Chodzi, Jacek, o to, że po prostu... Po prostu boję się, no. Boję się.
Ale to trzeba było może mu powiedzieć. No to jeszcze powiedziałeś, że pomidorówkę lubi, że on ci przyniesie pomidorówkę teraz.
No bo był taki... Nie odeszedłbym, jakbym nie powiedział.
Mm. Temu panu teraz jest przykro.
A druga rzecz od razu, żem stwierdził, że ta osoba mi nie podchodzi, ponieważ za bardzo się narzucała.
Ej, to niemiłe jest, co mówisz.
Jacek żyje szesnaście lat na ulicy. Rozumiesz mnie?
Nie narzucał się ten pan, absolutnie. Był bardzo miły.
Jacku, żyję szesnaście lat na ulicy, rozmawiam z, z ludźmi, które do, którzy do mnie podchodzą i obserwuję pierwsze co ich reakcję, zachowanie. I akurat to mi się nie podobało wobec mnie. I mi to nie pasowało, dlatego nie skorzystam z tego pana ofert. I ja nie słucham nikogo, tylko sam siebie.
Posłuchaj, mogę ci tylko powiedzieć, że temu panu, bo na pewno to ogląda w tej chwili, jest mu bardzo przykro.
A jak się podobało, nic na to nie poradzę. Przykro mi, ale mi nie jest przykro. Po prostu, po prostu muszą, muszą to zrozumieć, że się boję.
Asertywność w wykonaniu Tomka. Tomek jest asertywny.
Boję się. Jacek, ja nie jem od ludzi, którzy mi sześć lat codziennie przynosili bułkę zrobioną. Przestałem od tych osób jeść tak samo.
To po tym poczęstunku od Adama.
Tak dokładnie.
I nikt mnie nie zmusi.
To Adam cię tak urządził, że straciłeś zaufanie do ludzi.
I koniec. Dokładnie. Nie biorę nic. A rzeczy, które mam, co piję przy sobie, wszystko, co biorę, to zabieram ze sobą i jest ze mną. A jak zapomnę i zostawię na przykład napój, to jak wrócę, to już tego napoju nie piję, tylko wylewam.
Irokez, wiesz co, ja mam taką propozycję, ponieważ ten pan no, ugotował tę zupę jednak i się natrudził.
No to zjedz. <laughs>
Chciałem coś innego powiedzieć, że y, chciałem no, podziękować mu za dobre serce.
Tak, oczywiście dziękuję mu serdecznie, z całego serca, ale musi zrozumieć.
Chcielibyśmy też, żeby ten pan zrozumiał okoliczności,
Chcieli mnie otruć i boję się. A szczególnie boję się dlatego, że nie znam pana i pierwszy raz go widzę na oczy. I nie chcę. Naprawdę nie chcę.
ale za odwiedziny dziękujemy.
Tak, oczywiście.
Mhm.
Bardzo dziękuję, oczywiście. Może pan przyjmie kupić kawę, gdzie widzę, oczywiście wypiję.
Albo ciastko.
Albo ciastko, gdzie widzę.
Czy bułkę. A, rozumiem.
Albo przynieść rzecz, która jest zapakowana hermetycznie i nie była przez nikogo otwierana.
Mhm.
Oczywiście zjem, ale nie zjem rzeczy, które są już gotowe i można je otworzyć i zamknąć i wszystko. Proste.
Dzisiaj gotowane. Irokez, y, środek zimy,
No, zaczyna się, będzie ciepło, nie?
jak to się mówi, byle do wiosny.
No, po, powiem ci tak.
Dotrwamy?
Troszkę plany mi się... Za... Miałem... Zaczynały mi się inne robić, ale zaczyna, pod, nad, zaczyna nadchodzić coś może ze zmianą. Nie wiem, zastanawiam się, tak jak powiedziałem. Zastanawiam się o, o, o podjęcie decyzji ostatecznej na swoje następne lata życia. Czy to będzie dom, czy to będzie ulica, bo powiem ci, będąc w domu pod dachem, naprawdę bym chciał fajnie, cieszyłbym się, super. Będąc tu, gdzie jestem w tym momencie, też nie czuję jakiejś, jakoś się źle, niewygodnie, ponieważ przez te szesnaście lat żem się przyzwyczaił do tego wszystkiego i po prostu mam w głowie to, że no nie mogę po prostu, no i tyle.
Mhm. Wiesz co, ty dałeś mi dzisiaj swój konspekt, jakieś takie przemyślenia no, związane właśnie z twoim życiem, ale też z, z tym, co nagrywamy.
No i
I tam jest napisana ciekawa rzecz, mianowicie napisane jest, że ty znasz dwa światy. Że ty znasz świat życia pod dachem i znasz świat życia na ulicy.
tak, oczywiście, zgadza się. Znam dwa światy, tak, oczywiście. Znam świat, w którym jestem w tym momencie i znam świat, w którym byłem niedawno.
Czyli...
I powiem ci, i tak jak na mnie, i ten świat jest, za przeproszeniem, zajebisty i ten. Tylko że pod tym światem, będąc pod dachem, jest naprawdę też fajnie, jest jeszcze lepiej i super. A pod tym światem, co jestem teraz, tak jak na mnie, jest okej, ale jest ciężej.
Ale ty się strasznie miotasz, bo wczoraj mówiłeś, że już akceptujesz ulicę, że tak po prostu chcesz żyć, że chcesz żyć na ulicy, a dzisiaj znowu zaczynasz...
Jacku, powiedziałem ci, że przechodzę i myślę. Wczoraj zostałem o dziewiątej wieczorem całkiem zaskoczony i całkiem inaczej już zacząłem prosperować.
Ach, rozumiem. Bo masz wsparcie tej dziewczyny.
Dlatego ci powiedziałem, że się zmienia.
Mhm.
Teraz mam rękę, a za godzinę mogę jej nie mieć. No taka jest prawda. I to się robi u mnie.
Chyba nogę, chyba nogę.
Dlatego <clears throat> teraz już ostatecznie jak najszybciej podejmuję decyzję podjęcia i zostawienia ją na następne lata. To, co podejmę i postanowię, tak będzie. Czy będę żył tu, czy będę dalej chciał starać się, starał i żeby zamieszkać pod dachem.
A jak twoja noga w tej chwili?
Jest dobrze. Nie jest na pewno źle. Zdjęcie zrobimy na koniec.
Mhm. A powiedz mi w takim razie, no bo skoro wpadkę zaliczyłeś, no to ta noga cały czas jest, jak to się mówi, eksploatowana, cały czas tam...
Nie, noga nie jest kuta. Tam nie jest nic kute.
Ach, rozumiem, czyli ją...
Za dużo pieniędzy wydałem w leczenie tych nóg, żeby, żeby je, żeby je zniszczyć.
Jak skarbonka. Masz dwie skarbonki, tu jest jedna skarbonka, a tu jest druga skarbonka.
Pamiętaj. Jacek, powiem ci coś takiego, naprawdę. To, co było wcześniej z, z moim uzależnieniem, a to, co jest teraz z moim uzależnieniem, to jest coś innego i całkiem inne.
Ty, ale tak przy okazji, jakie glany masz fajne.
No przecież te buty już mam tyle czasu.
O Jezus. Glany powiedziałem. To nie mówi się glany na spodnie? Nie, glany to są buty. Ja myślałem, że glany to są spodnie.
To są buty.
A, rozumiem. Chodziło mi o spodnie. Jak się mówi na spodnie w takim razie?
To są bojówki. No, no, no te są moro, bojówki, nie?
Bojówki. Pokaż, pokaż je.
No. No mam.
Staniesz? Nówki sztuki, nieśmigane.
A ja? A ja?
Uuu.
Jasne. No i powiem ci coś takiego.
Proszę bardzo.
Dzisiaj jak leżałem, dzisiaj jak leżałem prawie całą noc, to tak, to myślałem nad tą rzeczą, że jak postanowię zostać tutaj, gdzie jestem, to na pewno nie w uzależnieniu, nie w tym, że muszę i na pewno nie w strachu, tylko całkiem inaczej i zmienię swój wizerunek, wygląd, wszystko.
I to kupione w sklepie, czy? Posłuchaj, ty się wpisałeś już w ten krajobraz tutaj tej ulicy, ale co gorsza, ten krajobraz tej ulicy jest wpisany w twój sposób myślenia, wiesz? Ty po prostu jesteś no, zżyty z tym miejscem.
Jacku, powiem ci coś takiego. Na dziewięćdziesiąt pięć procent w głowie mam to, że nie będę mieszkał pod dachem. Mimo to, że ktoś mi, za przeproszeniem, pierdoli głupoty. Nie mam żadnych papierów, żadnych dokumentów i wiem, że tego nie uzyskam.
Na dziewięćdziesiąt pięć procent. I wiem, że nie będę mieszkał pod dachem, bo nawet ja nikomu bym nie wynajął, nawet tobie, na siebie mieszkania. I nikt nie wynajmie mi mieszkania.
No właśnie.
Więc się nie oszukujmy i tak jak sobie powiedziałem, przestań, Tomek, sobie pierdolić w głowie i zacznij myśleć tak, jak to było kiedyś. I tyle. No bo taka prawda, Jacku. No nie oszukujmy się. Żebym miał mieszkanie i do, dach nad głową, to rzecz jest taka. Musiałbym zapoznać osobę, która mieszka już, ma to i by mnie wzięła do siebie. Raz. Druga rzecz jest tego typu. Ewentualnie jakbym miał dowód, papiery, to bym mógł mieszkać. Na chwilę tą i na chwilę obecną, nawet mając pięć tysięcy euro w kieszeni, ja nie będę pod dachem. Nawet w hotelu.
Mhm.
Taka jest prawda i to jest prawda.
To to skoro tak, skoro masz tego świadomość, to co zrobisz z nadchodzącą wiosną?
Co zrobię?
To będzie coraz cieplej, coraz milej, będą listki na drzewach, ptaszki będą ćwierkały.
Zależy, Jacku, co... Słuchaj, zależy, co podejmę. Na pewno podejmę tą decyzję bardzo szybko i jak najszybciej.
Hmm. Ale mówisz o podjęciu decyzji, a właściwie ta decyzja jest podjęta.
To już będzie na dniach. Dlatego, że
O, policja sobie tutaj stoi.
nie, nie jest ta decyzja podjęta. Absolutnie. Absolutnie nie jest podjęta.
Policaje. Przyjechali, zobacz, irokez. No, cały czas mówisz, że jesteś zdeterminowany jednak, żeby żyć na ulicy.
Ale nie jest do końca podjęta, bo jeszcze mam jedną drogę, którą chcę sprawdzić.
Mówisz o tych ograniczeniach. Jaką?
To jest droga, którą nie będę mówił, bo jak powiem, to wiem, że nic nie wyjdzie.
Hmm? A na ile w tych planach ważne jest to, żebyś wrócił na program metadonowy?
Jacku, ja ci powiem coś takiego. Ja chcę być pod dachem. Chciałbym bardzo.
Hmm?
Na ile to jest ważne, żebym wrócił na program? Dla mnie jest na tyle ważne, że, tak ci powiedziałem, boję się tego w siebie, to w siebie ładować. Zacząłem się naprawdę panicznie bać, ładować to w siebie. Robię to z takim strachem, ale ze świadomością tą, że muszę, bo będę czuł się bardzo źle, a nie chciałbym.
Irokez, jak myśmy rozmawiali o tej zupie, kiedy ten pan przyszedł, to mówiłeś o tej kuchence swojej, ty ją ciągle masz.
No oczywiście, mam wszystko.
A używasz jej?
Nawet zostawiłem, tak ci powiedziałem, wózek ze względu na to, żeby znowu nie poszła fama. Irokez zaskoczył i sprzedał wózek za kulkę. Tylko ci pokazałem, że pękło mi kółko.
A no właśnie, a żeś się roz...
Ze złością, patrz, ja zmęczony jestem. Jak się zapytałem ciebie o to kółko wtedy, to żeś się strasznie zezłościł na mnie.
Jacek, nie.
Dlaczego?
Dlatego, że już były takie rzeczy, gdzie zostałem obczerniony, że sprzedałem za narkotyki rzeczy, które zostały mi kupione.
A możesz powiedzieć, jak to było z tym kółkiem w takim razie?
No mówię ci, szłem z butelkami i po prostu przechodziłem przez ulicę i żem trafił w krawężnik i pękło. A pękło w taki sposób, że go nie założysz, bo cały środek wyleciał.
No rozumiem. A skąd w ogóle masz ten wózek?
No kupili przecież go.
Ach, on został kupiony wreszcie.
No to jest ten, co kupiliśmy teraz ostatnio, co byłeś.
Ja myślałem, że ty mówisz o takim wózku sklepowym.
Nie. <laughs>
Ach, to ten wózek.
I dlatego zostawiłem wszystko. Połamane kółka, połamane wszystko.
Okej.
Zostawiłem, żeby nie było rozmowy, że Irokez zaskoczył i sprzedał wózek.
Rozumiem. Czyli ty zostawiłeś to, żeby pokazać, że to jest.
<laughs> Nie, nie tylko, żeby pokazać, tylko po to, że po prostu ja będę ten wózek dalej używał, tylko muszę kupić kółka do niego.
Okej.
A nie miałem za co na razie kupić i, i tak jest. Dzisiaj pójdę, kupię.
Czy nie masz takiego wrażenia, że osoba uzależniona operuje tylko czasem przyszłym? Zrobię, kupię, będę działał, pójdę.
Tak Patryk operuje, oczywiście, ale nie ja. Ja tak może kiedyś operowałem. Dlatego ci powiedziałem, Jacek, to co teraz się zaczęło dziać po mojej wpadce, to jest całkiem co innego. To jest co innego. Może nie wierzysz, może nie wierzycie, ale będziecie obserwować i zobaczycie i sami stwierdzicie.
Mhm.
Naprawdę jest całkiem co innego.
Irokez.
Jacek, ja robię wszystko tak, żebym ja nie musiał tam siedzieć, tylko jak ktoś przyjdzie, to wstał i iść z nim na kawę i się nie martwić. Robię to tak.
A to jest ważne, żeby być w tych relacjach, oczywiście.
Dlatego ci powiedziałem. Robię tak, mimo tego, co jest, żeby nie mieć tego bólu, że nie mam i cierpieć.
Mhm. Irokez, bardzo ci dziękuję za rozmowę, a przy okazji smacznego.
Dziękuję.
Zapraszamy widzów,
Na pomidorową.
ale nie, nie z gotowymi rzeczami, tylko ze szmalcem, z hajsem.
<laughs> Tak. Przykro mi bardzo. Przykro mi bardzo. No ale mus, musicie mnie zrozumieć. Po prostu nic wam, nic wam nie poradzę.
<laughs> Można Irokezowi postawić kawę, ciasteczko, bułeczkę.
Ewentualnie nie ma, nie ma propozycji, żebym od was zjadł. Przy mnie kupując to bez problemu. Odmawiam ludziom, którzy mi przez sześć lat codziennie bułkę przynosili. Nie jem.
Już nie ufasz.
Przestałem. Przestałem.
Po Adamie.
Ja sam sobie już przestałem ufać.
Mhm.
Nawet. Tak, po Adamie. To się stało po tym panu. Więc dziękuję wam serdecznie i pozdrawiam was. <laughs>